Robiłam dzisiaj porządki na moim strychu, ale miałam tam tyle rzeczy, że sama nie wiedziałam, gdzie co schować. I nie uwierzycie, znalazłam nawet jakąś starą mapę. Muszę zapytać Twilight, czy ona już coś takiego widziała. Cześć Twilight, wiesz, znalazłam taką mapę u mnie w domu. Czy ty znasz się na mapach? Bo ja to tak nie bardzo. Może mogłabyś mi ją objaśnić? Ojejcia, rzeczywiście, to przecież stara mapa. Ale Rainbow Dash, spójrz, tu jest, to jest przecież to smerfetka. I ile dróg. Ciekawe, co to znaczy. Nie widziałam jeszcze tak skomplikowanej mapy. Może powinnyśmy pójść za śladem smerfetki. Może nas gdzieś zaprowadzi. Ale Twilight, gdzie my mamy iść? Przecież tu jest chyba pięć dróg. Poza tym nie wiemy, czy taka wyprawa jest bezpieczna. No popatrz, taka kręta droga. Hej, nie jest tak źle. No chodź, Rainbow Dash, spróbujmy. Może, może uda nam się trafić do smerfetki. Zawsze chciałam ją poznać. Chodźmy, proszę, proszę. Spakujemy się raz, dwa. Taka wyprawa może wcale nie trwać długo. Wiesz co, Rainbow? Tak sobie pomyślałam, że najpierw to zapytajmy może Applejack. Ona przecież uwielbia dalekie wyprawy. Zabierzmy ją ze sobą. Co ty na to? O, a kto to idzie w moją stronę? To przecież Twilight. I kto tam stoi z tyłu? A no tak, Rainbow Dash. Ciekawe, czego ode mnie chcą. Cześć, Applejack. Jejku, dobrze, że na ciebie trafiłyśmy, bo wiesz, razem z Twilight wyruszamy w daleką podróż. Dokładniej to musimy chyba odnaleźć smerfetkę. Nie wiem, o co chodzi Twilight, ale ona ma moją mapę. Była u mnie na strychu. Spójrz na nią, co? No dobra, Rainbow Dash. Zaraz spojrzę. To gdzie jest ta mapa? O, to właśnie ona. Zobacz, Applejack. Którą drogę nam poradzisz? Jest ich tak wiele, a same nie mogłyśmy się zdecydować razem z Rainbow. A ty dobrze znasz te lasy. Przecież często tutaj podróżujesz i zajmujesz się zwierzakami. No proszę, co nam poradzisz?
Wow! Dziewczyny, co wy znalazłyście? To stara, zaginiona mapa smerfów. Wow, nie wierzę! I to było u ciebie na strychu, Rainbow? Niemożliwe! Ona doprowadzi was do wioski smerfów. Zaginionej wioski smerfów. To jedyna taka okazja w życiu. Muszę iść z wami i to koniecznie. Dajcie mi sekundę, przygotuję się i ruszamy szukać wioski. Zaginiona wioska smerfów? Twilight, czy ty to rozumiesz? Możemy znaleźć tam jakiś skarb albo, albo, albo po prostu odkryjemy nową wioskę. Tak też będzie fajnie. Jejku, i może spotkamy smerfy. Ja przecież nigdy nie widziałam smerfa na żywo. Ciekawe, czy naprawdę są takie malutkie. Wow, ale, ale Rainbow, ty myślisz, że, że smerfetka ciągle może być w tamtej wiosce? Ja zawsze chciałam spotkać smerfetkę, ale no nie wiem, czy nam się uda. Może, może coś się smerfom stało? A co jeśli napadł ich Gargamel? Hej dziewczyny, nie panikujcie. Chodźmy szybko. Wybierzmy może tą najbardziej krętą drogę. Wydaje mi się, że będzie to ścieżka D. Co wy na to? Sprawdźmy. Applejack, czy my na pewno poszłyśmy w dobrą stronę? Spójrz, tu są tylko zebry i, i resztki ogniska. Poza tym robi się ciemno i zimno, a ja już zaczynam, zaczynam trochę być głodna. Może zrobimy chwilowy postój, co? Hej, Twilight, nie marudź. Musimy odnaleźć wioskę. Znalazłyśmy mapę. Prawdopodobnie jako jedyne. To taka wielka okazja. No i Applejack nam pomaga. Na pewno znajdziemy właściwą drogę. Poczekajmy do rana, aż wzejdzie słońce. Wtedy łatwiej trafimy na miejsce. No dobra, to słuchajcie, teraz idziemy spać, ale rano zaraz ruszamy dalej w drogę. Co to są za głosy? Ciągle coś słyszę, a przecież jest środek nocy, ciemno i zimno. Rainbow już dawno chrapie i Applejack też, ale wyraźnie słyszę, że coś się rusza. Chyba je obudzę i ruszymy dalej w drogę, bo co jeśli to są smerfy? Hej, Rainbow Dash, Rainbow, no wstawaj, chodź ruszamy, chyba słyszałam smerfy. Twilight, co jest? Obudziłaś mnie? Oj, zaraz, przecież to już słońce wstało. Czemu my tak długo śpimy?
Wiesz co, Rainbow? Chyba słyszałam smerfy. Chodź, trzeba pójść w tamtą stronę. Wszystko słyszałam. No chodź dalej. Applejack, wstawaj, ruszamy. No dobra, to słuchajcie dziewczyny. Mapa mówi, że powinniśmy pójść teraz na zachód, ale Twilight mówi, że słyszała głosy gdzieś na wschodzie. No nie wiem. Mi się wydaje, że trzeba trzymać się mapy. Nie, no nie, mówię wam, posłuchajcie mnie, wyraźnie słyszałam. Chodźmy, no proszę, mówię wam, tam na pewno będą smerfy. Słyszycie? Znowu, no dalej, chodźmy szybko, bo zaraz nam uciekną. Widzicie? Dziewczyny, mówiłam, to przecież zaginiona wioska smerfów. Spójrzcie, jakie smerfiki są malutkie, ale mają małe chatki. No dalej, Rainbow, Applejack, chodźcie to zobaczyć. Jejka, Twilight, ty naprawdę miałaś rację. To przecież zaginiona wioska smerfów. Ale super! I to nam udało się ją odkryć. Ciekawe, czy jakiś smerf mieszka w środku. Myślisz, że nas usłyszały? Papo Smerfie, Papo Smerfie, chyba mamy gości. Widzisz? Tylko to są bardzo duzi goście. To chyba, to chyba Rainbow Dash i Twilight Sparkle. Ciekawe, jak nas znalazły. Papo Smerfie, możemy się z nimi przywitać?
Oj, Smerfetko, Smerfetko. No dobrze, możesz się przywitać z naszymi gośćmi, ale bądź bardzo ostrożna. Nie chcemy przecież, aby znalazł nas Gargamel.
O, witajcie Smerfiki, Smerfetka i Papa Smerf. Jak miło was spotkać. A myślałam, że Smerfy to tylko bajka, ale wy istniejecie naprawdę. Jak miło was wreszcie zobaczyć na żywo. Tak się cieszę, że znalazłyśmy razem z Rainbow drogę do waszej zaginionej wioski. Dzisiaj ponownie spotkaliśmy się ze Smerfami, ale nie tylko, bo była też Twilight Sparkle razem z Rainbow Dash i Applejack. To właśnie one odnalazły zaginioną wioskę Smerfów. Jeśli i Wy chcielibyście kiedykolwiek zobaczyć Smerfa na żywo, napiszcie mi o tym w komentarzu. Zostawcie też kciuki w górę i zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia!